Strzelec, dzień dobry. Strzelec. Stabilizacja w miłości. Bardzo silna energia takiego konkretnego myślenia na temat miłości, konkretnego postępowania w tych tematach. Podejście bardzo zdroworozsądkowe, bardzo racjonalne. Trzymanie się twardo rzeczywistości. Uczenie się o związkach. Tu jest, no powiem szczerze, strzelec pokazuje się w bardzo pozytywnych barwach, jeżeli chodzi o zbieraną wiedzę na temat związków. I to bardzo szeroko pojmowanych. Tutaj nie musi koniecznie chodzić o partnerstwa już tak ściśle. Ogólnie na temat ludzi. Tu strzelec pokazuje się jako osoba niezwykle mądra, która przeżyła swoje, wyniosła z tego naukę i stosuje ją w ramach potrzeby, w ramach potrzeb. Pokazuje się silna energia takiego obcowania z rzeczywistością w momencie, kiedy pokazuje się nowa osoba gdzieś koło strzelca. To znaczy nie ma tutaj oszukiwania siebie, nie ma tutaj łudzenia się, nie ma tutaj jakichś wymyślania jakichś wymówek lub zaprzeczania rzeczywistości. Nie istnieje to już. Strzelec pokazuje się jako osoba bardzo poważnie podchodząca do sprawy i No, powiem, potrafiąca, jeżeli się jakaś osoba pojawi, którą strzelec odbiera jako szeroko pojmowaną, niestabilną, jakąś niedojrzałą, natychmiast się wycofuje i natychmiast skreśla człowieka. Ale mam też poczucie, że strzelec może mieć jakiś dylemat związany z tym człowiekiem. W sensie, co zrobić? To jest trochę na zasadzie, bądź tu mądry i zadecyduj. Pewnego rodzaju przemyślenia są potrzebne, ale pokazuje mi się bardzo wysoki wzrost duchowy dzięki tym właśnie doświadczeniom. Ta wiedza, którą strzelec tutaj nabył, jest bardzo gruntowna, jest bardzo solidna i rzetelna. Strzelec tutaj włożył mnóstwo pracy w to, żeby się nauczyć o innych ludziach i o związkach, o relacjach międzyludzkich, ale wygląda na to, że się opłaci. Pytanie ze strony strzelca, czy to się kiedyś uspokoi? Uspokoi się. Lub jak mogę zrobić, żeby się uspokoić? Trzeba stanąć twarzą w twarz ze wszelkimi niewyjaśnionymi sprawami. Tu jest wymagana jednak ta praca. Jeżeli Państwo o to pytają, to należałoby się tutaj skonfrontować z wszelkimi niedokończonymi sprawami, coś, co jeszcze nie zostało objaśnione. Myślę, że to by było z pożytkiem dla Państwa zdecydowanie. Ale pokazuje się również bardzo duża mądrość. Już się pokazuje. To znaczy, że strzelec jest w procesie lub właśnie go skończył, ponieważ wychodzi z odświeżoną mentalnością i umie zastosować swoje dotychczasowe doświadczenia i wiedzę w dalszym życiu.
Koniec przeżywania. Koniec bycia osobą, którą wszelkiego rodzaju zawody miłosne kruszą. Tutaj strzelec już nie chce być taką osobą, którą każde niepowodzenie w miłości doprowadza do takiego stanu rozproszenia, że strzelec nie wie, co się dzieje, gubi orientację, jest zdezorientowany. To z tym koniec. I konfrontuje się strzelec ze wszystkimi przekłamaniami, z którymi się spotkał. Absolutnie wszystkimi. Z poczuciem oszustwa, z poczuciem cynizmu i jakiegoś fałszu, zakłamania, manipulowania informacjami, które dostaje. Sprzecznymi sygnałami też. Tu jest konfrontacja i tutaj jest chęć u strzelca, ale to jest tak bardzo konkretnie pokazane, że dobrze, ja już mam dość tych wszystkich kłamstw, tego całego oszukiwania się. Ja chcę być osobą stabilną, ja chcę być osobą o zdrowej emocjonalności, nie chcę mieć z tym problemów i ja biorę się do roboty. Tutaj konfrontuję się ze wszystkim, przepraszam bardzo, syfem, który został mi sprzedany. Ja wyjaśniam sprawy, rozmawiam z ludźmi, rozmawiam ze sobą i szukam odpowiedzi. Słyszę, bo ja chcę znać prawdę. Bo ja chcę znać prawdę. Dlaczego się to wszystko skończyło? Jakie były przyczyny tego, że ostatnia relacja się skończyła? Lub dlaczego wszystkie były nieudane lub większość była nieudana? Co było takiego gdzieś po drodze, co oddaliło strzelca od tej drugiej osoby? Co się takiego zdarzyło, że to się musiało skończyć? Strzelec szuka, jest takim detektywem tutaj i szuka przyczyn niepowodzeń w miłości. Bardzo głęboka praca nad sobą.
Strzelec może dochodzić do tych wniosków przy filiżance kawy, bo mi się teraz pokazała, poczułem zapach. Może to dla Państwa coś oznacza. Filiżanka kawy lub sama kawa. Co by się jednak nie działo, strzelec wykazuje tutaj postawę dość dużego optymizmu, że się wszystko uda cudownie zakończyć, uzdrowić te niewyjaśnione sytuacje. I strzelec się pokazuje jako osoba, która jest świadoma swojej miłości do siebie, jak również jest taka świadomość, że strzelec również jest istotą kochającą, czułą, seksualną, sensualną. Tak jakby strzelec to w sobie odkrywał, że jest istotą, która potrafi kochać, może kochać i chce tego samego. Bardziej idzie tutaj w stronę tej świadomości, że ja, strzelec, uświadamiam sobie, przecież ja też jestem istotą odczuwającą miłość. Przecież ja też nie muszę tego tłamsić w sobie. Ja też jestem osobą, która czuje. Po prostu, która czuje i która chce odczuwać miłość. Bardzo wysokie wibracje, jeżeli chodzi o miłość. To jest jej uzdrowienie i taki optymizm, że mimo tych burz w przeszłości, tego co się działo z ludźmi, między strzelcem a różnymi ludźmi, strzelec nadal ma to takie spojrzenie optymisty. Tak jakby ten wrodzony optymizm strzelca był niezagrożony zupełnie. Pomimo tych wydarzeń, pomimo tych ludzi, którzy ranili. Strzelec przy tym stoi cały czas.
I strzelec zaangażuje się w nową relację dopiero wtedy, kiedy poczuje, że osoba, z którą ma do czynienia, jest tego warta. Przy czym strzelec wie już od razu, rozpozna od razu tę osobę, że to będzie ta, że się dogadują. Jak również są tutaj lekkie obawy o to, czy uda się jeszcze coś stabilnego z kimś stworzyć. Ale tak jakby było w strzelcu jeszcze coś, co go ogranicza, co nie pozwala mu tak do końca pokochać. Tak jakby jakieś cechy osobowościowe były jeszcze w strzelcu lub system zachowań, który nie do końca jeszcze tutaj jest rozjaśniony. Tak jakby strzelec jeszcze miał wejść w siebie i coś jeszcze w sobie znaleźć takiego, co blokuje. Też mi się pokazuje taka sytuacja, że jeżeli strzelec dojdzie do tego, czym to jest, to nagle przejdzie to na sprawy finansowe. Jeżeli strzelec sam w sobie będzie czuć wysokie poczucie wartości własnej, to przejdzie to automatycznie na ten finansowy dział, że nagle zacznie się coś zgrywać u strzelca finansowo, w pracy, że pieniądze, jakiś lepszy przypływ pieniędzy tutaj będzie. Natomiast i tak strzelec pokazuje się jako osoba stabilizująca się. To jest tak bliżej, bardziej bliżej już niż dalej. Już bliżej niż dalej. Do zakończenia tego procesu, do procesu uświadamiania sobie, kim się jest. Mówię tutaj o tej istocie kochającej. Strzelec sobie to uświadamia. Jak również ten optymizm, który się uwydatnił. Że i ta pogoda ducha, że co by się nie działo, to tutaj z godnością, z otwartą głową, pierś do przodu i nie załamujemy się.
O, zdecydowanie tak. Tak na wszelkiego rodzaju związki, również ten sam ze sobą, że jest tutaj dogadanie się ze sobą, ze swoimi emocjami, jak również sprawy finansowe i sprawy związków pokazują się bardzo, bardzo pozytywnie. Aczkolwiek należałoby jeszcze, powtórzę, coś znaleźć, co ogranicza. Jest jeszcze coś, co tak nie do końca tutaj pasuje strzelcowi. Mentalność w strzelcu, że nie jestem w stanie zarobić więcej, nie jestem w stanie wykrzesać z siebie jakichś umiejętności. Może tutaj są umiejętności nieodkryte. Być może Państwo coś potrafią, ale sobie nie uświadamiają, że potrafią. Jest mentalność typu nie wiem, jak to zrobić, nie potrafię lub co gorsza, nie zrobię tego. I jest bierność z tym związana. Być może jest coś, co strzelec przeoczył. Jakaś kwestia. Coś nie zostało jeszcze tak dopięte i wartałoby się temu przyjrzeć jeszcze. Bardzo mądry strzelec, bardzo mądra osoba, bardzo, tak powiem, wyposażona w wiedzę. Ale Państwo już coś wiedzą. W jaki sposób Państwo już coś wiedzą, co można by było wykorzystać. Jest swego rodzaju informacja, wiedza, którą Państwo już mają i wystarczy tylko skojarzyć i wykorzystać do celu, który sobie Państwo obrali.
Pokazała mi się gra na dudach. Nie wiem, czy Państwu to coś mówi. Proszę się nie złościć, że nie mogą Państwo ruszyć z czymś, że są Państwo w sytuacji kropki, ponieważ tutaj jest jakiś ratunek, jest jakaś możliwość, ale Państwo uparcie mi próbują udowodnić, że nie. Tu jest krzyk. Państwo na mnie krzyczą, że się nie da, że nie można, że to jest niemożliwe. Powiem w ten sposób. Ja to powiem. Ktoś z Państwa, kto to ogląda, chce, żebym się zamknął. Żebym przestał mówić. A ja Państwu mówię, że jest ratunek i że jest możliwość wyjścia z tej sytuacji, tylko trzeba w sobie poszukać. To, co było tutaj. I jakiegoś rodzaju wiara, brak wiary w to, że można. Tutaj Państwo na mnie krzyczą w tym momencie. Nie wierzą Państwo do końca, że można z tej sytuacji tu wyjść, że można coś znaleźć. Coś takiego, co Państwa blokuje, można znaleźć. Proszę mi wierzyć, że można znaleźć. Ja bardzo silnie teraz czuję, że Państwo chcą ze mną wejść w polemikę i zaprzeczyć temu, co Państwu przedstawiam. Natomiast no powiem szczerze, wystarczy tylko poszukać.
Lub w tej właśnie chwili mogli sobie Państwo coś uświadomić i pojawiły się emocje i pojawiła się złość, co jest bardzo dobrym znakiem, bo wtedy to już jest 50% sukcesu, ponieważ już sama świadomość, samo uświadomienie to bardzo dużo. Pozostałe 50% to konfrontacja i praca. Ale jest tutaj ta mentalność pod tytułem nie mogę. To jest do zmiany. To jest jak najbardziej do zmiany. Wystarczyłoby tylko poszukać, skąd się to wzięło. Coś jest w państwu. Coś jest, co przeszkadza. Złość. Złość, brak cierpliwości. To jest to, nad czym można by było pracować, żeby zapobiec tym energiom. Bo tutaj złość państwa blokuje przed tym, tak jakby zaślepiała możliwości. A emocje trzeba najpierw uspokoić, żeby przyszły pomysły. A tutaj jest wściekłość i to jest w strzelcu. Wściekłość i złość, które blokują progres i postęp. Dla Państwa poradą będzie uspokoić się, uspokoić nerwy, opanowywać złość, nie reagować taką złością, bo coś się nie udaje, tylko podejść do tego bardzo racjonalnie, bez emocji, bez emocji. I wtedy pojawią się możliwości zarobienia pieniędzy i zabezpieczenia się finansowo. Uspokojenie emocji. Najważniejsza sprawa. Życzę Państwu wszystkiego dobrego i dziękuję.